Jesteśmy w bardzo urokliwym miejscu Roztocza Wschodniego. Misja opieki nad uboższymi prowadzona przez zgromadzenia albertyńskie wiązała się z ciężką pracą. Stąd też dla właściwego przygotowania braci i sióstr do pełnienia obowiązków oraz zapewnienia im wypoczynku, brat Albert zakładał klasztorki pustelnicze. Na ich lokalizację wybierał tereny położone z dala od większych miast, w otoczeniu przyrody. Pierwsze pustelnie powstawały właśnie na Roztoczu, w Werchracie, Bruśnie Starym i Prusiu. W 1889 roku Dębicki nabył dobra w Werchracie i zaprosił tu brata Alberta. Piękno roztoczańskiej przyrody urzekło przyszłego świętego. Na założenie pustelni wybrana została niewielka zagroda pasterska, położona w pobliżu wzgórza Monastyr. Na jego szczycie zachowały się pozostałości po dawnym klasztorze bazyliańskim z drewnianą cerkwią. Pustelnia składała się początkowo z dwóch drewnianych budynków krytych słomą, niewielkiej chaty pasterskiej oraz obory dla krów i owiec. Chata została przerobiona przez braci na kuchnię, a obora na refektarz, jadalnię i dormitorium, sypialnię. Wkrótce wzniesiono kilka budynków inwentarskich, a także niewielkie warsztaty rzemieślnicze oraz szereg cel dla braci. Pośrodku placu stał krzyż i figura Matki Bożej. Pustelni na Monastyrku, jak określał ją sam brat Albert, mieszkali w okresie letnim bracia oraz kandydaci do zgromadzenia. Przybywali tu też liczni goście, wśród których był między innymi bazylianin, ojciec Andrzej Szeptycki, późniejszy grecko-katolicki metropolita lwowski. Pustelnia werchracka istniała niemal dokładnie 14 lat. Pozostała pamięć o obecności w tym miejscu jednej z najbardziej niezwykłych postaci swej epoki, świętego brata Alberta Chmielowskiego. Jest to więc bardzo odosobnione, ale też i urokliwe miejsce na Roztoczu Wschodnim. Widzimy pamięć po pustelni, dlatego że są stosowne tablice informacyjne, które mówią o dawnej pustelni, ale mamy też ołtarz, współczesny ołtarz z podobizną, jak widzimy, Alberta Chmielowskiego. Serdecznie zapraszamy turystów odwiedzających te urokliwe zakątki Roztocza, aby udali się szlakiem, bądź to prowadzącym z Werchraty, bądź też prowadzącym z Huty Lubyckiej i odwiedzili zarówno teren po dawnej pustelni brata Alberta, jak i monastyrz.